Siemano moi drodzy, jestem Bolson i witam was w kolejnym materiale, w którym to skupimy się na Assassin's Creed Mirage, ale nie tylko, bo również poruszymy sobie e, przyszłość Ubisoftu oraz to, kiedy dostaniemy jakiekolwiek informacje e, dotyczące przyszłych gier, które to albo już miały mieć premierę, albo zostały przełożone, albo też po prostu informacje o nich ucichły. No i mam tu na myśli głównie newsa z Insider Gaming, za który był odpowiedzialny, czy jest odpowiedzialny Tom Henderson, czyli oczywiście znany leaker już z branży, który to zazwyczaj dostarcza nam sporo ciekawych informacji, niekoniecznie potwierdzonych, aczkolwiek on ma swoje źródła w branży, no i w tym momencie stricte w Ubisoftie, którzy to różne ciekawe informacje mu donoszą. No ale zanim zaczniemy i przejdziemy do głównego tematu, zapraszam Was jeszcze na Twitch T V slash Bolson, link macie w opisie, na streamy moje, które w ostatnim czasie zacząłem prowadzić. To jest czysty gaming, myślę, że przyszłościowo również będziemy przeglądać newsy na nich, aczkolwiek no po prostu trzeba zbudować sobie najpierw społeczność, tak więc bardzo Was serdecznie zapraszam. Na pewno na nich również sobie przejdę i Assassin's Creed Mirage jak wyjdzie, czy Starfielda, no i może jeszcze jakieś inne gierki, tak więc zapraszam serdecznie. Tak więc do sedna. W ostatnim czasie o Assassin's Creed Mirage jest naprawdę cicho, aczkolwiek ogólnie o Ubisoftie jest głośno, o czym wspominałem już w ostatnim materiale, który mogliście zobaczyć, jeżeli nie, to kliknijcie tutaj w rogu. Mam nadzieję, że w tym, a nie w tym, no ale kliknijcie i sobie najpierw go oglądnijcie. Aczkolwiek różne kontrowersje się toczą wokół tego studia, no ale żeby, że tak powiem, ratować trochę P R, Ubisoft ostatnio e, ogłosił, czy też dał do mm, informacji publicznej to, że na E trzy, czyli na największych targach gamingowych, które to mają miejsce w Los Angeles i w tym roku w końcu się odbędą, przedstawi swoje najważniejsze tytuły. No i tak też media growe ruszyły oczywiście z przewidywaniami, co możemy tam dostać za trailery, zwiastuny, teasery, czy też zapowiedzi. No i tutaj wydaje mi się, że najbardziej wiarygodnym źródłem będzie właśnie Insider Gaming, jak już wspomniałem, czyli Tom Henderson, który ma różne macki rozwinięte po całej branży growej i on nam właśnie tutaj w tym newsie, który teraz widzicie, trochę przewiduje, co takiego może Ubisoft nam dostarczyć. No i oczywiście, jeżeli mowa już o Assassin's Creed Mirage, to jest to punkt obowiązkowy, który na sto procent się tam pojawi. Aczkolwiek tutaj mamy małe ale, z tego względu, że wszystko opiera się o to, czy Ubisoft wcześniej nie udostępni jakichś informacji związanych z tym tytułem. No bo E trzy będzie prawdopodobnie jakoś połowa czerwca, jak to zazwyczaj bywało, chociaż w ostatnich latach nie było, z tego względu, że wiecie, panująca choroba i tak dalej, pandemia, to po prostu, e, wykluczyła masowe imprezy, dlatego nie było. No a teraz wracamy znowu do E trzy.
No i teraz taki mały off-topic. Jeżeli śledzicie targi E trzy i jesteście fanami, zawsze śledziliście nowe wysypy teaserów, gier, zwiastunów, zapowiedzi, no to E trzy to jest taki stały punkt roku. Ale przez to ostatnie lata wszystko się pozmieniało i każde studio postawiło na własny event, czy też własny stream, na którym przedstawili zapowiedzi. No i trochę mnie to ciekawi, czy będzie znowu taki hype na to, żeby duzi wystawcy, duże studia przedstawiały, zapowiadały tam swoje gry. Aczkolwiek dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo moim zdaniem o wiele spadł hype na robienie takich e, masowych imprez, gdzie mamy kilkadziesiąt różnych deweloperów, którzy przedstawiają swoje gry. I wydaje mi się, że każdemu na rękę jest e, zrobienie krótszego po prostu streamu, eventu, e, showcase'u, na którym przedstawiają swoje zapowiedzi i się ograniczają tylko i wyłącznie do swoich gier, a nie muszą konkurować na tych eventach o uwagę z innymi większymi grami. No ale wróćmy do Assassin's Creed Mirage. No i ja uważam osobiście, że jak najbardziej dostaniemy tam jakiś e, większy zwiastun, czy też nawet gameplay bym powiedział, bo zwiastun dostaliśmy, tak więc gameplay będzie jak złoto, a będzie to prawdopodobnie jakiś miesiąc, dwa przed premierą, czyli w czerwcu byśmy je dostali, a później czerwiec, lipiec, sierpień, gdzieś ta premiera, myślę, że tak jak przewidywali. Dobra, moi drodzy, trochę za bardzo poleciałem, bo wychodzi na to, że ta premiera jest zapowiedziana, a przynajmniej taki jeden wyciek był, że będzie trzydziestego czerwca. Tutaj widzicie teraz na tym screenshocie, jeden ze sklepów przez przypadek, że tak powiem, udostępnił tą datę. Miejmy nadzieję, że to jest prawda. Nie jest to potwierdzone, tak więc czekamy na oficjalne informacje od Ubisoftu. Lecimy dalej z materiałem. No i takie informacje też nam Tom Henderson potwierdził, że i Mirage, i Nexus, czyli Assassin's Creed w V R-ze, mają się pojawić właśnie na tych targach. No i dodatkowo zaznaczył on tutaj, że ma pojawić się jeden powrót marki, czyli taki powrót gry, które kiedyś były popularne, a przez ostatni czas e, coś ucichły i nie były tworzone ich kontynuacje, ani żadne sequele, ani nic z tych rzeczy. No i pytanie, cóż takiego Ubisoft mógłby tam pokazać? Pierwsze podejrzenia, jak czytamy w newsie, padły na Raymana, no bo jednak to jest taka klasyczna franczyza Ubisoftu, aczkolwiek od razu zostało to zdementowane przez informatorów, że nie, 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 Rayman to jednak to nie to, no i zaczęli ludzie szukać dalej. Plotki głoszą, że mamy dostać jakiś e, zwiastun czy teaser Splinter Cell Remake, no i między innymi właśnie takim powrotem, jeżeli dobrze rozumiem, ma być Far Cry siedem.
Ja osobiście jakoś nie odczuwam mm, tego jako powrotu, bo przecież Far Cry cały czas jest, e, że tak powiem, kontynuowany, jest część za częścią wydawana i podobnie jak Assassin's Creed. No i już bardziej powrotem byłby powrót właśnie wspomnianego przed chwilą Splinter Cell Remake, gdyż no już przez dłuższy czas nie dostaliśmy żadnych wiadomości na ten temat i w sumie nie wiemy nawet, czy dalej jest tworzony, aczkolwiek mam nadzieję, że tak, bo była to naprawdę dobra, stara, klasyczna franczyza i myślę, że to byłoby naprawdę, to zasługiwałoby na miano powrotu e, roku dla Ubisoftu może w ten sposób. Też ciekawym zagadnieniem jest to, czy Ubisoft planuje na E trzy przedstawić gry mobilne. No i mam tu oczywiście na myśli Assassin's Creed Jade, no i Rainbow Six Mobile, które miało zostać wydane. No ale właśnie na ten temat nie dostaliśmy informacji, chociaż ja myślę, że Ubisoft by prędzej postawił na to, żeby te Assassin's Creed Jade wydać na E trzy po prostu, że pokazać gameplay i powiedzieć: w tym momencie możecie już pobierać. Myślę, że to by było bardzo dobre zagranie z ich strony i e, urozmaiciło trochę ten okres oczekiwania na Assassin's Creed Mirage. Dajcie znać, czy bylibyście przychylni, żeby pograć w taką gierkę, mniejszą, aczkolwiek również z otwartym światem w ramach gry mobilnej. A tymczasem przejdźmy sobie do tego, cóż Tom Henderson nam tutaj przewiduje, jakie tytuły powinny się pojawić właśnie na E trzy. Tak więc wśród tych tytułów miałoby się znaleźć Just Dance dwa tysiące dwadzieścia cztery, totalnie nie moja bajka, nie mam pojęcia, nie oglądałem nawet, nie wiem do końca, jak to wygląda i na czym to polega, tylko domyślam się z tytułu. Assassin's Creed Mirage, Nexus, to o tym opowiedzieliśmy, dodatkowo The Division Heartland. Myślę, że ta franczyza się rozwija nie za szybko, aczkolwiek ma oddanych fanów, więc jak najbardziej, czyli kolejna marka, którą Ubisoft kontynuuje w ramach tych najważniejszych w swoim studiu. Dalej X-Deviant. Ciężko mi cokolwiek o tym powiedzieć. Jeżeli macie jakieś informacje i na czym się skupia ta gra, to szczerze nawet jej nie googlowałem, bo nie leży w spektrum moich zainteresowań. Dalej Avatar Frontiers of Pandora. No i tutaj właśnie jak najbardziej czekam na ten tytuł. Jestem ciekawy, w jaki sposób Ubisoft przedstawi go. Czy będzie to gra podobna do Ubisoftowych, czy będzie to gra podobna do Assassin's Creed, czyli cały ten taki e, świat R P G i wszystkie te mechaniki znane już z tych gier, czy raczej spróbują czegoś nowego, by była bardziej urozmaicana ta paleta ich gier, a nie wszystko na jedno kopyto, jak to w ostatnich czasach musicie przyznać. Origins, Odyssey, Valhalla, wszystkie bardzo podobne settingi jedynie się zmieniały.
No i tutaj trafiamy na kolejną produkcję, którą jest Skull and Bones, która to jest naprawdę mm, ciężkim orzechem do zgryzienia dla Ubisoftu, z tego względu, że została sześć razy przełożona data premiery. O ile tam jeden, dwa, no czasami trzy razy to jest jeszcze takie dosyć popularne w branży, to sześć razy to naprawdę musi y, znaczyć, że y, Ubisoft za wszelką cenę y, próbuje zaspokoić pragnienia społeczności, albo sami nie wiedzą, co naprawdę chcą osiągnąć. Ja grałem chwilę w betę czy w alfę nawet, bo dostałem dostęp, aczkolwiek no mm, wydawał mi się bardzo pusty ten świat. Taki bez pazura, bez, nie odznaczający się totalnie niczym y, nowym. Ale może w końcu się doczekamy premiery, to również sobie sprawdzimy zapewne i na kanale, i na streamie, tak więc przypominam jeszcze raz, zaobserwuj mnie na Twitchu i zapraszam serdecznie na streamki. Nie zapomnijcie o powiadomieniu, żebyście wiedzieli, kiedy będę streamował. No a dalej idziemy. The Crew Motorfest. Osobiście nie przepadam za ścigałkami, aczkolwiek no gdzieś tam chwileczkę pograłem, nie robi na mnie to wrażenia. Szczerze, każdy Need for Speed to jest po prostu dla mnie odgrzewany kotlet. Coś tam próbują zmieniać, ale to e, trochę nie w tym kierunku poszliśmy. No i Mario Sparks of Hope D L C dwa, bo D L C jeden jest już zapowiedziany. No i tak by się to przedstawiało co do planów Ubisoftu. Jak widzicie, Ubisoft w ostatnim czasie skupia się tylko i wyłącznie na tych znanych już produkcjach. No jest kilka wyjątków, czy Avatar, czy Skull and Bones, aczkolwiek no te produkcje są już w zaawansowanym stadium produkcyjnym, dlatego też muszą to skończyć i wydać, a też wiążą ich różne umowy. No i tak by się to przedstawiało. Nie wiemy dalej, co z Beyond Good and Evil dwa, które to jest już długo, długo w produkcji i e, chyba już tam zostało na dobre, bo po jednym tym teaserze pierwszym, który dostaliśmy, to nic się więcej nie wydarzyło, z tego co kojarzę. No i tak by się przedstawiały wszystkie gry, które to przewiduje Tom Henderson, no i też donoszą informatorzy, które miałyby się pokazać w finansowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. No a wy dajcie znać, co myślicie o wydawniczym planie Ubisoftu na ten rok finansowy, czyli do końca marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i czy w ogóle myślicie, że to jest dobre posunięcie, że Ubisoft wystawi się na targach E trzy i czy w ogóle one mają sens w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? No a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale albo na streamie. Nie zapomnij mnie zafollowować. Siemanko. Na razie, cześć, cześć, cześć.